Witajcie moi kochani 9 czerwca, a zarazem święto Matki Kościoła. Skoro Matki Kościoła, to z tyłu oczywiście nasze sanktuarium Matki Bożej Gwiazdy Nowej Ewangelizacji świętego Jana Pawła II. Tutaj pozdrawiamy, jest z nami. Moi kochani, troszeczkę dzisiaj przewiniemy i zmienimy Ewangelię dzisiaj. Czy no jedna jest Ewangelia Jezusa Chrystusa, ale zmienimy sobie autora. Dzisiaj Ewangelia według świętego Łukasza i troszeczkę też tak pod to dzisiejsze święto, bo dzisiaj święto maryjne, więc też żeby było słowo o Maryi dzisiaj też. Bardzo krótki fragment, ale ważny. 8 Łukasza, Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 8, wersety od 19 do 21. Przepraszam was, że tak co chwilę się gdzieś tutaj na tych filmikach otrzepuję, ale to jest strasznie dużo much. A no są takie fajne jednak te okolice i chciałem, żeby tutaj te filmiki powstały, więc poświęcam się dla was. Muchy mnie gryzą, ale ja je też je pogryzę, więc może nie zjedzą mnie całkowicie. Ok, mamy już fragment Łukasza 8, 19, 21. Zapraszam do śledzenia tego fragmentu swoimi oczami. Najlepiej z Pisma Świętego, jak nie mamy, to przynajmniej otwórzmy sobie opis filmu i tam jest też ten fragment. Jego matka i bracia przybyli do niego, ale z powodu tłumu nie mogli się z nim spotkać. Powiedziano mu: twoja matka i twoi bracia stoją na zewnątrz i chcą cię zobaczyć. Lecz on im odpowiedział: moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wprowadzają je w czyn. Tak jest. Krótka Ewangelia i chciałbym, żebyśmy to jeszcze sobie przypomnieli tę Ewangelię. Jako do powiedzenia już jej nie będziemy czytać, ale jest też jedna Ewangelia, może ją dodam w opisie, kiedy Maryja jest opisane, że była, więc myśleli, że coś mu się stało. Jest jego rodzina myślała, że coś, że postradał zmysły Pan Jezus, nie? I to są te dwie Ewangelie tam naprawdę o tym samym. Niektórzy te słowa uważają, że są takie antymaryjne. A właśnie nawet w kontekście dzisiejszego święta możemy zobaczyć, że wręcz przeciwnie, są bardzo maryjne, pokazujące, jaka Maryja właśnie jest. Że moją matką, moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego, wprowadzają je w czyn. I tak w kontekście też naszej serii Lekarza Serc Złamanych.
Chcemy mieć podobne serce do Jezusa, chcemy mieć serce Boże, chcemy być braćmi Jezusa, siostrami Jezusa. Ten, kto jest rodziną, ma podobne serce, podobny charakter, podobny wygląd, ale też właśnie serce. My chcemy być rodziną Jezusa. Wprowadzajcie, słuchają Słowa Bożego, wprowadzają je w czyn. No prościej się nie dało. Aż mi mucha wpadła do oka. Wziąć to do ręki, Pismo Święte, słuchać, wprowadzać je w czyn. Serce będzie złamane, dopóki nie będzie takiego Bożego myślenia w nim, Bożego ducha, Bożego spojrzenia na świat, Bożego podejścia do wszystkich spraw, które są. Kulejemy, bo nasze serce jest niepodobne do serca Bożego, a właśnie tak zostało stworzone. Pan Bóg chce, żebyśmy byli na obraz i podobieństwo. I wtedy jesteśmy w pełni szczęśliwi, wtedy serce nasze żyje. Serce Jezusa, serce Maryi, niepokalane serce Maryi, Najświętsze serce Jezusa, pełne Bożego życia. Dlatego jest takie święte, dlatego jest takie niesamowite, bo jest właśnie zgodnie z tym, co wymyślił Ojciec. A jak my nie słuchamy Słowa Bożego, nie napełniamy się tym Słowem, nie znamy woli Bożej, nie jesteśmy przeniknięci Panem Bogiem, no to dlatego to serce będzie złamane. To jest klucz. Cały czas o tym mówimy, od różnych stron sobie to musimy przypominać, ale zobaczcie, cały czas o tym Jezus też mówi. Jak często w tej Ewangelii można znaleźć to, żeby wypełniać wolę Ojca. On po to przyszedł właśnie, aby spełnić wolę Ojca. Z woju księgi napisano o mnie, abym spełniał wolę Twoją, mój Boże. Pamiętamy ten fragment, kiedy Pan Jezus czyta go w Nazarecie. Tak jest, więc moi kochani, kolejna nasza wizyta u lekarza serc złamanych to jest wtedy, kiedy dzisiaj wsłuchujemy się w słowo, żeby słuchać słowa i wprowadzać je w czyn. Żeby być człowiekiem, który idzie do przodu, który się nie poddaje, który się nie da złamać. Moi kochani, dzisiaj Maryja nam w tym przewodzi. Jak jest matką Kościoła, ona właśnie rodzi. O tym jest mowa w tej Ewangelii, kto jest mi matką. W ogóle jak można być matką dla Jezusa? Nie? Bo to jest, zobaczcie, że jest ojcem, to wiadomo, to już jakoś rozumiemy, ale tam nie tylko, że nie tylko będziemy braćmi i siostrami dla Niego, ale też matką, czyli będziemy rodzić Jezusa. No właśnie, ale to znaczy, że może być matką Jezusa ktoś, kto jest nie Maryją? Na to wychodzi, że tak. Z tego słów Pana Jezusa tak wygląda. A kiedy to się dzieje? A to się dzieje właśnie wtedy, kiedy my jesteśmy podobni do Maryi. A podobność do Maryi polega na tym, że Maryja była pełna łaski, przyjęła pełnię Ducha Świętego, dała się cała Panu Bogu ogarnąć, słuchała Jego słowa, tak, czyli była wypełniona łaską. Była tak bardzo z tym słowem zjednoczona, że wręcz stała się, można powiedzieć, oblubieńczo, była całkowicie mu oddana, tak? Skoro jest niepokalana, całkowicie jest oddana Bogu.
I całkowicie to słowo przyjmuje i zobaczcie, z miłości oblubieńczej rodzi się nowe życie. I czyli stała się matką w takim duchowym porządku też nas. Czy ja chcesz być matką Jezusa? W ogóle to jest taki level, który można osiągnąć tutaj. Można stać się matką i braćmi. O siostrach nie ma napisane, ale to wiadomo, że też o siostry chodzi. Więc możesz stać się matką Jezusa, czyli będziesz rodzić Go w innych ludziach, kiedy będziesz przepełniony Nim. To będzie już coś więcej właśnie, o. Jest taki można wyższy level. Jak będziesz już bratem i siostrą, no to wtedy jesteś... A tak jeszcze, że już masz to podobieństwo, ale chcesz jeszcze bardziej być święty, to będziesz jeszcze rodził innych. Zawsze to jakoś się łączy, tak naprawdę nie da się być świętym takim dla siebie tylko, a potem dla innych nie rodzić. No zawsze to jakoś się z tym łączy. Mamy dzisiaj wielkie wyzwanie. Duch Święty na nas już wstąpił i my chcemy teraz naśladować Maryję w słuchaniu Słowa Bożego i wypełnianiu go. Tak jest zresztą mowa o tym w Ewangelii Świętego Łukasza, że Maryja słuchała słów Bożych i zachowywała je w swoim sercu. I co robiła? Wypełniała oczywiście. Tak jest od samego początku swego istnienia. Moi kochani, błogosławię Wam bardzo, Wam dziękuję za ten kolejny wieczór. Jest trochę krócej, a cóż, niech troszeczkę nam się wyrówna ta średnia tych długości filmów, ale dzisiaj tak naprawdę nie ma co się zastanawiać, po prostu to trzeba czytać i wypełniać Boże Słowa. Niech więc was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Tak się oglądam, bo jakieś ziomeczki tam sobie idą i tak właśnie myślę, czy chcą mnie pobić, czy nie, ale chyba nie pobiją. Jak ten filmik oglądacie, no to może to żyje pewnie, a jak nie, no to już nie żyje. Więc nie wiecie nawet, że wam to powiedziałem. Dobra. Do jutra. We wtorek się widzimy. Pa, pa. Z Bogiem.